Wstaję rano za 15.03. Latem to już widno. Za trzecia Jestem ogolony. ogolę się wieczorem. Śniadanie jadam na kolację, tylko staję i wychodzę. No ubierasz się pan? W płaszcz, jak pada. Opłaca mi się rozbierać po śniadaniu? Uh, Fakt. Do PKS mam 5 km. O czwartej za 15 jest PKS. I zdążasz, pan? Nie, ale i tak mam dobrze, bo jest przepełniony i nie zatrzymuje się. przystanek kiedy do mleczarni. To jest godzinka. Potem szybko wiozą mnie do Szymanowa. W Szymanowiec siada, znoszę bańki i łapię kadę. Na ochocie w elektryczny do stadionu. A prawdę już mam z górki, bo tak. 119, przesiadka w 13, przesiadka w 345 i jestem w domu. Znaczy w robocie? I jest za 15 7 To jeszcze mam kwadrans. To sobie obiad jem w bufecie. To po wajrancie już nie muszę zostawać, żeby jeść, tylko prosto do domu. I góra 22.50, jestem z powrotem. Golę się, jem śniadanie i idę spać.